Julian Tuwim. Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów, w szóstym armata, o, jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka, w siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy, w dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie, a tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści, lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się natężał, to nie udźwigną. Taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach, ospale, szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I śpieszy się, śpieszy, by zdążyć na czas. No tak turkoce i puka i stuka to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to. Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal, nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, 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 co to tak, kto to tak pcha, że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch, to para, co wskotła tu rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają w dwóch boków Gnają i pchają i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą i puka i stuka to. Tak to, to tak to, to tak to, to tak to.
Słuchaj, co się dzieje?